Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem znajomykrolika, to jest Hearts of Iron cztery na modyfikacji Total Krieg przy łapku w górze i soczystym komentarzu, gdyż dzisiaj będziemy wysyłać szóstą armię Paulusa do Stalingradu. Nie no, żartuję, tak się zgrywam, Crusader States, znaczy Crusader States, Krucjatowa Polska, Total Krieg, wiecie, dymy, medieval, heretycy, poganie, Saraceni i takie tam. Dzień jak co dzień w krucjatowej Polsce. <laughs> Zabił go, widzieliście? <laughs> Zabił tego tureckiego generała ten, ten zabójca z Crusader Statesu. Śmiesznie. Chcecie zawieszenie broni?
We have a proposition for you.
Zawieszenie broni, brzbiczku!
We advise you to take it.
Teraz pytanie. Możemy się dogadać. Możemy się dogadać? Bo ty masz na sobie dżihad, a ja chciałem teraz sfokusować Egipt, jak skończymy oblężenie Luksoru i będziemy mieli wolne armię. No. Ej, możemy. Możemy. Powiedz mi, czy ty jeszcze mi zapłacisz za to? To jest generous of- to jest very generous oferta. Hmm. Porozmawiajmy. No bo jedyne co mógłbym zrobić, to mógłbym zrobić desant na Nikozję, na Cypr. Bo Damaszku nie zdobędę, od Jerozolimy mi oddziela H R i Egipt, więc jedynie tylko Nikozję nie zrobimy. To ja mogę te jednostki ogarnąć i spróbować zdobyć Damaszek, jakoś wyczarować, ale tam są dwie pełne armie. Możemy się... Dobra, Mordziu, kochana, słuchaj, pogadajmy, zapłacisz mi za to. Dobra, stanęło na tym, że powinien dać mi osiem tysięcy. Nie biorę trybutu, bo w każdej chwili ja mogę zaatakować go, on może zaatakować mnie. Bierzemy od razu osiem tysięcy, zainwestujemy. Zgodzi się?
No, but très bien.
Nie zgodził się. Dobra, daj zawieszenie broni, chociaż teraz może się nie udać.
What else do you have to suggest?
Ale... Dobra, to zrób pojedynczą płatność, powiedzmy pięć tysięcy, boty są niesamowicie bogate. No musi się zgodzić, no jest generous. Powiedz, że się zgodzisz.
I cannot quite accept. Is there something else you wish to propose then?
Polipka. Dobra, to jeszcze raz. Zawieszenie broni, ja mam dyplomaty i nie wiem kiedy będziemy mieli, więc biorę nawet te trzy tysiące, cokolwiek. Nawet za darmo możemy ten zawieszenie broni, daj te trzy tysiące.
I am afraid I must.
Dobra, to weźmiemy swojego dyplomatę i spróbujemy jeszcze raz z nimi pogadać.
Très bien. We shall speak again.
Tylko trzeba go będzie zrekrutować, tak, tak, tak. Dobra, mamy pomysł. Mamy pomysł i to ambitny. Ale jestem zdziwiony, że chcieli zawieszenie broni. Aż tak źle musi u nich, u nich się dziać. Król Anglii nie żyje, gildia złodziei w Aleksandrii kompletnie jest nam potrzebna. <coughs> Widzę, że armia Maurów, Bakar the Brave, idzie na krucjatę.
Inshallah.
Już generałów musi być ciągniętych, no spoko. E, raport z końca tury. Zginął dyplomata, właśnie a propos dyplomaty, zginął dyplomata z Austrii. E, to zrekrutujemy kolejnego, myślę, że w Częstochowie będziemy mogli bez problemu zrekrutować dyplomatę. Mm, tak, dyplomatę i jeszcze jedno, nie, więcej asasynów nie potrzebujemy, ale za pamięci od razu daj y, kolejnego kupca, nie? A tutaj się zrekrutował, tego prześlemy dalej.
Ready to trade.
Bum, cyk, cyk.
Continuing on.
Jest siarka osiemdziesiąt dwa, czterdzieści dwa, nie, idziemy handlować dobrymi tymi, bo mamy naprawdę spoko rzeczy do handlu.
On my way. Ready to trade.
Jakbyś nas jeszcze przepuścił, to byłoby fajnie.
Ready to trade. On my way.
Z Papal State'em mamy dobre relacje. Ty, a dałoby radę, dałoby radę, wiesz, po znajomości jakąś krucjatę machnąć? Nie, zbyt dużo czasu minęło. Widzę, że heretycy idą na zachód.
Ten jeden tylko został Izybor z Wiśniczy. W ogóle tych heretyków było więcej, nie? Oni gdzieś musieli się rozejść. Tu widzę, że jeden leci Zawisza, to go pamiętam. Jeszcze chyba jeden, bo ich pięciu było, nie? No dobra, oni idą do Bengazi, szerzą wszędzie tą herezję. A tu mamy jeszcze statki. Hmm. Tylko że jak chcemy zawieszenie broni, ale to moglibyśmy zdobyć Cypr i wtedy machnąć zawieszenie broni. Pokaż, jaki jest garnizon Cypru. Łopanie, dobra. No, my tu kręcimy zawieszenie broni. Ta armia ma...
We will not surrender to easily.
Uuu, tu są jednostki, trzeba uważać. Mm, kościółek kolejny zbuduj. Tak, kolejny kościółek machnij. W Lwowie Syryjskim mamy full upgrade póki co. W Kaiserburgu możemy rozbudować większy markecik. A zrób większy markecik i to całe pieniążki poleciały i powoli hajsik się kończy. Za cztery padnie, tury padniesz ty, za trzy tury padniesz ty. Dobra, pokaż tak.
Yes.
Co mamy w Atenach? W Atenach mamy niesamowicie dużą garnizon kawalerii kupieckiej i konnych łuczników.
Moving quietly.
Czyli na razie Ateny odpadają, bo to jest za duży garnizon, żeby z tym walczyć.
Moving quietly.
Tu mamy Epir bizantyjski. Mm, I widzę, że taki szczur się zakrada. Możemy spróbować go rozbić, żeby nam nie biegał po kraju.
We shall not relent. We march to our
Mhm, sto dziewięćdziesiąt. Ej, dużo tracimy. Ta armia bardzo dużo traci. Nie wiem, czy tu posiłków nie trzeba będzie ogarnąć. E, to pójdziemy gdzieś w kierunku Serbii, Kosowa. Poszukać jednostek, w sensie łatwego łupu. Mm, o, tu możemy... O! O, ty, ta Sofia to jest dobre miejsce. Ta Sofia to jest fajna rzecz. Mhm. Wyciągnij was, troszeczkę posiłków ci doślemy.
Will shall be
dwa, cztery, sześć. To jest sześć, siedem, właściwie osiem jednostek można by dostać. Zrobimy tak, wrzucimy was. Zabierzemy na pewno kawalerię i te oddziały piechoty. Trzeba mu coś tam dostać. Weźmiemy ten oddział kawalerii, bo on się przyda bardziej w polu. I doślemy ci jako wsparcie. Ewentualnie najemnikami ci dotankujemy, jak nam wystarczy hajsiwa. Nasz asasyn niech sobie poleweluje. Może być na tym y, Teutonic Orderowym kapitanie.
These, that's all I need.
No jak nie osiągnął celu? No macie osiemdziesiąt procent szans miał, jesteś po Częstochowskiej, znanej na cały świat Akademii Asasynów i ty nie ogarnąłeś takiej rzeczy? O, ale mamy jeszcze jednego asasyna. Ten ma dziewięćdziesiąt procent szans. Dobra, great success. Będziecie sobie levelować na tym biednym kapitanie Friedrichu. Ty, jakie jednostki, Ritter Brothers. O rany. Powiem wam, że granie takimi zakonami, czy tym naszym krzyżackim, czy tymi krzyżowcami z Jerozolimy jest, musi być mega klimatyczne, nie? No niestety nie dla nas to na razie, niestety nie dla nas to na razie. E, Luxor padnie, dobra, to musimy czekać. Tu coś rekrutowaliśmy, nie? Nowe jednostki, tak, nowe żbiczki powoli rekrutujemy. Mm, tych drwali moglibyśmy przetrenować? Nie, na razie nie możemy nic przetrenować. Minus tysiąc, spoko. Koniec tury. A, zapomniałem o wieżyczkowym. Dobrze, co my tutaj mamy? Gildia Mieczników w Sofii, nie stać nas, w ogóle mamy tylko dwa tysiące. Han Mongołów nie żyje. Pytanie, czy zginął w bitwie, czy ze starości. Dobra, jak nic nie budujemy, nic nie wydajemy, to zarabiamy. Przynajmniej taki plus. Oczywiście zaraz te pieniążki wydamy, więc nie będzie aż takiego dużego plusu. Wzrost cechy, finanse, finanse. Nie wiem, czy też zauważyliście, o ile się rzeczy fajnych pobudowało. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mamy bardzo słabych generałów.
Okej, Golden Horda walczy w końcu z Turkami. Z jednej strony to jest dobra wiadomość, bo sułtanat będzie teraz zajęty troszeczkę bardziej na wschodzie niż krucjatą i nami. Natomiast minus jest taki, to znaczy, że Golden Horda, Mongołowie są już tuż, tuż i za niedługo wezmą się Aleksandrię, zamieszki. Wow, aż dwie armie na dżihad wysyłają. Szczerze, to oni może to zdobędą. My przeszkadzać nie będziemy. Napraw katapultę, to są niskie podatki. Zaraz doślemy jakiegoś żbiczka. Raport kardynalski nominowany. Oczywiście po co nominować naszego kardynała? Wrzuć tutaj może te jednostki, które nie są darmowe. O, już od razu lepiej jest. Powolutku, powolutku pozbędziemy się tej herezji. Dobrze, teraz tak. Ty szpiegu, jak mój szpiegu.
Moving into position.
Tu jest Sycylia, a ten zamek to jest...
Moving quietly.
Aha, nie pokazujesz. Forteca, całkiem spory garnizon. No dobra, ale my idziemy w kierunku... Tu jest Skopia i tu jest gigantyczny garnizon, ale musi być obity. Hmm. Spróbuj to na razie oblegać.
Fear us coming, my enemy!
Jak się uda i doślemy posiłki, to może się uda ich zamęczyć. To jest kolejne <laughs> osiem tur oblegania tego miasta. No ale jest jak jest, nic na to nie poradzimy. Możemy ewentualnie dostać ci elitarnych chłopów. Oni są darmowi w utrzymaniu.
Honor to serve.
Tego żbiczka... A, tu aż tutaj my sięgamy.
With honor.
Możemy tutaj podejść i postawić wieżyczkę, żeby widzieć, aż tutaj możemy wieżyczkę postawić.
Be ready to move in the morning,
Ja ci, ja ci, wszystko będziemy widzieć i to mi się podoba. Jak tam Piastogród?
We rest here.
Piastogród na razie ma się dobrze. No i fajnie. Kupcy nasi.
Ready to trade.
Mamy coś tutaj blisko. siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć, sto siedemnaście. Koton, bawełna. Okej, może być pierwszy kupiec na to ustawiony.
Yes, my lord. Done for today, my lord.
I oni są na drugim poziomie, nie?
Ready to trade.
A nie, ty już jesteś na takim wysokim poziomie. I tak mało zarabiasz? O, może im dłużej będzie stał, tym więcej będzie kręcił hajsiwa.
Ready to trade.
Eee, cukier dziewięćdziesiąt siedem, też chyba spoko. Jeżeli chodzi o handel. Mhm.
Yes, my lord.
Turcy cały czas wszystko wysyłają na Bizancjum. I bardzo dobrze, to był dobry ruch, że my pozwoliliśmy Bizancjum i w sumie Turkom się tutaj bić między sobą i przestaliśmy puszować Bizancjum.
Ready to trade. I shall rest until morning.
Przez co de facto nam jeden front się sam zwolnił.
Tomorrow's journey awaits.
To jest miłe. Andrzejowi Lipskim zbuduj piekarnię. I tu chyba mieliśmy dyplomatę, nieprawdaż? Tak, mieliśmy dyplomatę i pogadaj z... z Jerozolimą. Spróbujemy zawiązać zawieszenie broni, a wy sobie się trochę polewelujcie, moi panowie.
Who is my target?
dziewięćdziesiąt procent.
A target, please. That's all I need.
To jest niesamowite.
Whose time is up?
To jest niesamowite, kapitan Christian. To jest Teutonic Order, nie? Ta, Teutonic Order. Nawet jak się obrażą, to raczej wojny nam nie wypowiedzą, prawda? <laughs> Prawda? Tu oblężenia trwają, to na razie tyle, jeśli chodzi chyba o tą turę. W ogóle w Aleksandrii port byłby potrzebny jakikolwiek do handlu. Mm, skończ turę, znamy końca tury, znajemy końc, my mamy jakieś questy w ogóle? A, my mieliśmy umowę handlową z Genuą zawiązać. A, właśnie, właśnie. I mi tutaj zginął żbiczek, który szedł do tej Genui, ale tu chyba mamy jeszcze jednego. O, właśnie. I tu powinna być Genua na... Powinna być, ale widzę, że tu już jest Kijów.
Eee, ta, na Krymie jest Kijów, bo to była kolonia genueńska, ale nie ma. No to nie zrobimy raczej tego questa. Ty, chcecie zawieszenie broni po tym dziwnym ataku? Nie, nie chcecie. Okej, no to teraz skończ turę. A teraz chcecie zawieszenie broni? A w poprzedniej turze... No dobra, zapłacicie za nie. Very generous. Okej. Zapłać powiedzmy pięć tysięcy. No stać was na pewno, no widzicie, hojna oferta. O, zaakceptowali, no i fajnie. Umowa handlowa może?
Something else you'd like to suggest? Do not
O, zaakceptowali. Informacje za informacje o mapie?
Else would you like to discuss? No, we will not accept such a deal.
tysiąc trzysta przez dwie tury, no chyba sobie żartujesz, ale deal. Nie żebym zapeszał, ale Jerozolima może upaść. Dlatego śpieszmy się z tym zawieszeniem broni, bo możemy mało pieniędzy wyciągnąć od, od Jerozolimy, jak padnie Jerozolima. Ale powodzenia, trzymam kciuki. Trzymam kciuki, na pewno ob-, ob-, obronicie Ziemię Święcą. Kalif nie żyje, gildia odkrywców nam jest kompletnie niepotrzebna tam. Doża Wenecki nie żyje, spokojnie, jak mu ziemia lekką będzie. Pieniążek, zarabiamy, Jezus, dziesięć tysięcy, niesamowite. Jeszcze tam troszeczkę jednostki dorekrutowałem i szpieg zginął, szczerze. To nawet chyba dobrze, że trochę ci szpiedzy giną, bo wydaje mi się, że mieliśmy ich nawet za dużo. Dwóch polskich kardynałów! Kardynalum Polakom, Trojden z Międzyrzecza. Pierwszy kardynał, świetnie, oraz Radzimił Holsztyński. Holsztyński, takie mało polskie nazwisko z... A, obok. A, po znajomości dostali. No i spoko. Jezus, ile my tu mamy kardynałów? To jest sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt pięć, tu macie czterdzieści trzy, tu macie dwadzieścia cztery. Dobra, no to porozsuwajmy ich troszeczkę. To jest cztery
Breaching, how may I say?
i tu jest dwadzieścia cztery i tych dwóch jeszcze tutaj stoi. No dobra, powoli nawracamy. A tu w Adanie jest pięćdziesiąt sześć. No powoli, powoli to się kręci. Zawieszenie broni Polska, Wielkie Księstwo Kijowskie. Niech tam walczą. Piastogrodzie, Jezus, czy to jest etap, że ja mogę już po raporcie budowlanym dawać budyneczki do budowy? Ja cię, ja cię. Daj coś taniego typu port, bo chciałem więcej budyneczków rozbudować. W Dominikanów mamy Blacksmitha. No co ty gadasz? Rekrutuj ich. Mordziu, kochana, bierzemy. Mm, daj tutaj od razu porcik. W Aleksandrii market się naprawił. No, niech będzie. Na razie więcej księżulków nie chcę rekrutować. Mm, za jedną turę padnie Bengazi, za dwie tury. To jest miejsce słynnej bitwy, my wygraliśmy, tak? Tak, my wygraliśmy. Jeżeli chodzi o te osady. Tutaj troszeczkę już powoli zaczynam rekrutować jednostki, żeby jakąś kontrofensywę na Alkabę, albo nie, będziemy się dropili właśnie na te Mekki Medyny, bo tu jest strasznie dużo jednostek biega. Dobra, ale tu co jest ważniejsze, jeżeli uda nam się zawi-, zawiązać zawieszenie broni z...
Dealing with your people is always most unpleasant.
A, teraz jest za balanced.
No, there is nothing attracting us to agree.
No, no. Mordziu! Mordziu!
This meeting was...
Mordziu, nie tak się umawialiśmy. Dobra, ale tak czy siak będę próbował. Yy, na Damaszek idziemy. Idziemy na Damaszek.
Honor to serve, my
Łączymy jednostki, zostawiamy jakiegoś szczura tutaj.
Orders, my king.
Niech pilnuje Częstochowy. Mhm. Stąd wyciągamy naszych oszczepników.
Honor. Move out.
Stąd wyciągamy... Ile to jest jeszcze slotów?
Forming one. An honor to serve.
Cztery sloty wolne. No to weźmiemy...
Yes.
Powiedzmy coś takiego.
March. An honor to serve.
Jacyś najemnicy są? Mm, mm, mm. Armeńscy... O kurde. Armeńscy łucznicy. Na razie zrób jednostkę jazdy. Na razie zrób jednostkę jazdy, żebyśmy nie przesadzali z tą rekrutacją.
Honor and courage, soldier.
E, kurde, Mosul przydałoby się zdobyć.
We march to war.
Weź tu doślij coś tam do tego Mosulu. Możemy coś... <gasps> Daj ciebie i te dwie jednostki jazdy i ciebie. Jezus, rekrutujemy. No i bardzo dobrze. Mm, tutaj też dosłamy. Ej, powoli, powoli to nasza Polska.
Orders, my king. Moving to engage.
Mhm. Powoli to nasza Polska zaczyna stawać na nóżki.
Taking care. Yes.
Ale tak bardzo powolutku.
If there was a path here, it is gone, Lord. Orders, my king.
Tak, tak dopiero dziś na kolanach leży, ale powoli myślimy o, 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 o pełnej ekspansji. Zrób porcik Boży. Mhm. Jeszcze powinno styknąć na wieżyczkę.
An honor to serve.
Jak zrobisz tej wieżyczkę w tej cieśninie, w sensie tej kotlinie, no to zarębiście, super, prima mordziu.
Honor.
Tutaj dalej Bułgaria jest nasza. No to dawaj, lecimy, wieżyczkujemy.
An honor to serve, my
W końcu i wieżyczki. Ej, jeżeli jesteśmy na etapie, że stać nas na wieżyczki, to powoli zaczynamy wyciągać tą kampanię. Powolutku zaczynamy wyciągać, mówię wam.
Who is my target?
Dobra, świetnie. Awansuj sobie powolutku. A, jeszcze kupca mieliśmy zrekrutować. Eee... Ja nie wiem, to jest chyba zakodowane, nie? Że Bizancjum musi trzymać tak wielki garnizon w tej Nicei, bo to jest aż dziwne, że oni cały czas tak dużo tam trzymają. Mm.
Ready to trade.
Ty masz się ustawić na Kotonie.
Yes, my lord. Sit ready to trade.
Ty lecisz na Siuga Siuga.
On my way.
Dałoby się radę go sprzątnąć po drodze?
Ready to trade.
trzydzieści trzy procent.
You have spotted a business opportunity.
Nie ma co ryzykować, bo dużo tur i tak tracimy na ich transport.
Continuing on.
Yy, I tu się rekrutuje kolejny. Nie mieliśmy w tamtej turze? Chyba nie. Konstantynopol jest naszą stolicą, tak? Tak, cały czas Konstantynopol, bo powoli trzeba myśleć o tym, że w Jerozolimę stolicę zrobić, tam gdzie był plan, czyli Polsce krucjatowej. A w Tortosie nic się nie buduje. No cóż, no nie mamy pieniędzy, minus pięć tysięcy. Dobra, ale inwestycje poczynione i to bardzo dobre inwestycje. Z Bengazi wychodzicie, żeby się bronić. Yy, tu raczej nie powinno być większego problemu, bo jak nie będziecie siedzieli za murami zamków, to ta armia powinna was rozjechać bez większych problemów. No, tak jak myślałem, sześćdziesiąt cztery straconych. Dobra, Bengazi, w końcu!
God has delivered us unto victory!
Od razu eksterminacja. Yy, trzeba będzie tam na granicy zrobić, yy, na granicy trzeba będzie zrobić wieżyczki ob- obserwacyjne, żeby Maurowie widać jakby chcieli z Libii do nas przychodzić.
Praise God for this gift of victory!
Oho i... Wow! Wow! Czterech! Pięciu! Pięciu generałów, członków rodziny, czy kogokolwiek tam zabiłeś. Nice!
Dobrze, zanim cokolwiek będziemy klikać, panie Macieju, Olbrachcie, pogadaj z Antoniem Diebelinem i daj to zawieszenie broni nieszczęsne.
We suspect you merely waste our time.
Nawet wam kurde zapłacę te sto dukatów, macie. Macie sto dukatów, dajcie zawieszenie broni.
I think not, mon ami. Let us pray this is not happening.
Wow. Było brać wtedy, to nie, to chciwość zająca nie dała rady. Yy, Kalif Maurów nie żyje. Uniewinniony w procesie. Inkwizytor się zabrał. Za kogo? Za naszego tego. Biskupa. No. E, heretycy poszli tam do, pod Aleksandrię. Polecamy panu inkwizytorowi.
Not even royalty escapes God's judgment.
<laughs> Co ty gadasz? Zostaw moją dynastię. Spokojnie. Nie, nie ucieknie temu woli Bożej. Właściwy mąs Ignacy Teczyński. W Piastogrodzie się pojawiłeś. Świetnie. Gildia dostępna, gildia... Wow, mam siedemnaście tysięcy. W Tesalonikach kupców. No to jak nas stać, to bierzemy. Litewski książę is dead. Raport z końca tury dziesięć tysięcy. Wieści rodowe. O Jezus, możemy budować. Jak... <gasps> Rekrutuj, rekrutuj, na potęgę. Mm, zbuduj od razu zbrojmistrza. Tu zbuduj od razu zbrojmistrza. Nie, to nie ma po co. To robisz yy, porcik do handlu. Tutaj się zrobiły autostrady, drogi i tutaj trzeba powoli szykować się na Mongołów. To zrób blacksmitha. Okej. Dobra, i mamy jedenaście tysięcy na wydatek. Jezus, w końcu ogarniamy ekonomię. Powolutku. Wenecja walczy z Sycylią, to miło. Kardynał nominowany z Aragornu. Świetnie.
My lord.
Podrzuć tu jednostki. Wy schowaj...
Forming what orders, my king?
A, wy się nie schowacie tutaj. Się na razie się stąd ewakuuj.
Forward.
Może pobiegnie za tobą.
Making camp here.
Tu zrekrutuj co się da. Machnij farmę. W Sofii machnij farmę, zrekrutuj jakikolwiek garnizon. O, możemy tych, tych. Yy, węgierską kawalerię rekrutować. Fajnie. Daj kawalerię do rekrutacji i to na razie tyle. I to jest generał, który zostanie zarządcą. Fajnie jakby został zarządcą Tesalonik. Ale nie wiem, czy nam się uda. I tu w ogóle jakiś generał nam biega.
God will see justice served in our battle.
Nie wiem, czy nie będziemy musieli go ścigać. Na razie wejdź do Adrianopola jako generał. Robi kijowska armia.
Leave each other.
Mamy zawieszenie broni, nie? Podpisaliśmy ostatnio.
An honor to serve.
Co my tutaj mamy? Tu jest przejście? A, jest przejście. No to wieżyczka, cyk, wieżyczka postawiona.
With honor. Setting a keen watch here.
Teraz y, tu poczekasz, aż ten pan przejdzie. Postawimy wieżyczunię.
Honor.
No i powolutku, powolutku widzimy, co się dzieje. I to mi się podoba. Ile tur to się będzie bronić? Sześć. Chwali Bóg, to oblega właśnie. A propos oblężeń. Bengazi. W końcu. Kościółek zbuduj. Mm, zostaw najgorszego szczura w postaci tych, a może dwa oddziały chłopów, bo tu długo nie będzie garnizonu.
An honor to serve. Yes. Gain no honor by hiding in these trees.
Pójdziemy pod granicę i ustawimy wieżyczkę, żeby nic nas nie zaskoczyło.
Honor.
Za jedną turę też padnie Luxor, świetnie. I co? I pokonaliście tą armię Maurów i wy się wycofujecie wszyscy, patrzcie. Te trzy jednostki też się wycofały. Ciekawe.
An honor to serve.
Panie Duke'u Zobysławie, oblężenie Damaszku.
Hunting the enemy honorably, my lord.
Rozpoczynamy.
Yes, my king.
Co jest w środku? W środku jest...
Laying siege to the enemy.
Wow, co to za łucznicy? Archer Militia.
Besieging army at your command.
Okej.
Whose time is up?
Eee, spróbuj levelować sobie na nich. Świetnie, bo tu jest Tai R R Jamir do ubicia. Jakimiś jednostkami. Jakbyśmy zdobyli Ma- a Damaszek, to by było niesamowicie dobre, bo Damaszek raz, że jest bogaty, dwa, że będzie dużo splądrowania, a trzy, że wtedy moglibyśmy już powoli domykać Ziemię Świętą. Jak nie chcą zawieszenia broni, to ich problem. Yy, zbuduj kapliczkę. Mhm. Ile mamy? dwa tysiące. Tylko żebyśmy też nie przesadzili z tą rekrutacją świeżutkich jednostek, nie? I tutaj powoli się szykują jednostki, które nie będziemy puszować do Jerozolimy. No i najsik. Myślę, że to jest właściwy moment, żeby zakończyć ten odcinek. Tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się jutro. Cześć, cześć.